Radio M sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
Zbliża się dwudziesty pierwszy dzień sierpnia. Myślę, że data dla kobiet archidiecezji katowickiej i nie tylko bardzo ważna, bo po raz kolejny spotkamy się na Piekarskim Wzgórzu w pielgrzymce stanowej. Mówię spotkamy się, bo mam nadzieję, że będą nas tam w tym roku całe tłumy. Zanim jednak o tej pielgrzymce chciałabym mojego gościa, metropolitę katowickiego, arcybiskupa Wiktora Skworca, którego witam serdecznie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
Zapytać o duchowość maryjną i tradycję sierpniowego pielgrzymowania, bo to taki trudny miesiąc. Dlaczego trudny? Mówię, bo pełen potu, wysiłku, ale i radości z tego pielgrzymowania do sanktuariów maryjnych.
Myślę, że miesiąc sierpień właściwie jest organizowany tym szczególnym wydarzeniem maryjnym z życia Matki Bożej, jakim jest właśnie wniebowzięcie Maryi. piętnastego sierpień to jest jakby w centrum tego miesiąca i właściwie wokół tego dnia pewnie wytworzyła się mm, tradycja pielgrzymowania do sanktuariów maryjnych i ona po prostu trwa. Ale możemy wrócić tak historycznie rzecz ujmując do, do świętego Jacka, do tego, że on pielgrzymował zawsze z Matką Bożą, z jakimś wizerunkiem Matki Bożej, a kiedy opuszczał Kijów, tak mówi legenda, to zabrał Eucharystię, najcenniejszy skarb i Matkę Bożą. I kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku trwała peregrynacja Matki Bożej Częstochowskiej w Polsce, to bardzo często kardynał Wojtyła mówił, że myśmy się nauczyli chodzić z Maryją właśnie od świętego Jacka. Z Maryją i do Maryi. I dlatego chodzimy z Matką Bożą i chodzimy do Matki Bożej, a my szczególnie do Matki Bożej Piekarskiej.
No bo z Maryją jest nam łatwiej, jest prościej w życiu i czuje się człowiek zabezpieczony na wszelkie możliwe sposoby, taki płaszcz ochronny.
No i ten najpiękniejszy tytuł, pani redaktor, Matka.
Matka.
Idziemy do Matki. Ze wszystkim.
Ja muszę sobie podzielić się tym, co chwilę temu już powiedziałam księdzu arcybiskupowi, ale to dla mnie takie niezmiernie było ważne przeżycie, które ja sobie po latach uświadomiłam. Sama też pielgrzymowałam do Piekar. Mówię, pielgrzymowałam w czasie przeszłym troszeczkę, dlatego że dzisiaj gdzie indziej mieszkam i to jest trochę logistycznie trudniejsze, ale pielgrzymowałam całe lata chodząc oczywiście, po czym zawodowo zaczęłam jeździć i dopiero odczułam brak Piekar w momencie, kiedy okazało się, że no właśnie, tuż przed Piekarami urodziło się moje pierwsze dziecko. Skądinąd były problemy zdrowotne i dzisiaj sobie to uświadomiłam, rozmawiając i zastanawiając się nad naszą rozmową, że Kiedy otrzymałam wiadomość o tym, że wszystko będzie dobrze i że syn będzie zdrowy, no właśnie słuchając na korytarzu szpitalnym transmisji, no bo nie mogłam być z pielgrzymki do Piekar. No to było takie, i dzisiaj to jest dla mnie takie niesamowicie wzruszające i przeżycie. Myślę, że wiele kobiet doświadcza takich sytuacji.
Ale skoro pani redaktor tak wspomina, to ja też, ja też będę wspominał, bo to my z Bielszowic pielgrzymowaliśmy jakby dwukrotnie do Piekar, bo na świętego Bartłomieja, bo pierwszy kościół bielszowicki był pod tym wezwaniem i dlatego myśmy pielgrzymowali jako wspólnota parafialna do Matki Bożej Piekarskiej i oczywiście pielgrzymka mężczyzn w grupie ministranckiej, potem ze szkoły średniej tośmy się zwoływali z chłopakami, żeby pójść do Piekar.
Mhm.
I pamiętam szczególnie to wydarzenie, jakim była koronacja obrazu Matki Bożej Piekarskiej w sześćdziesiątym piątym roku, a potem w sześćdziesiątym szóstym roku to milenium chrześcijaństwa w Polsce. To był także rok, kiedy zdawaliśmy maturę. No i wtedy się biegnie do matki, żeby pomogła zdać maturę. No i też dokonać pewnego wyboru, bo wiadomo, że to powołanie do kapłaństwa wtedy kiełkowało, ale pewnie tam wtedy się umocniło.
Ile kilometrów z Bielszowic do Piekar?
Pewnie kilkanaście, z szesnaście, osiemnaście, tak mniej więcej.
Miał ksiądz arcybiskup trudniejszą drogę niż ja. Ja miałam piętnaście, pamiętam dokładnie.
Ale z radością.
<laughs> Oczywiście ze świętego Antoniego.
Tym bardziej, jak pani pamięta, zawsze ci pielgrzymi byli witani, żegnani, było to zawsze bardzo podniosłe, uroczyste.
No chciałoby się powiedzieć, że mimo, że to tylko piętnaście kilometrów, bo czymże te kilometry są w porównaniu z pielgrzymowaniem do Częstochowy, to jednak to wejście chyba jest tak samo wzruszające i piękne dla każdego z nas. Wróćmy do pielgrzymki tegorocznej, dwudziestego pierwszego sierpnia. Tak jak mówiłam, kobiety będą pielgrzymować. Piekary są takim specyficznym miejscem. To jest taka ambona społeczna. A w tym roku chyba przed księdzem arcybiskupem wyjątkowo trudne wyzwanie, bo tych wydarzeń dramatycznych, które mamy za nami, jest mnóstwo, a słów pokrzepienia nam bardzo potrzeba.
Tak mówimy właśnie, że to jest taka ambona społeczna biskupów katowickich i właściwie ta rola tej ambony społecznej właściwie bardzo rosła w ciągu lat, kiedy tak obserwujemy rozwój sanktuarium piekarskiego, chociażby w okresie komunistycznym, potem po osiemdziesiątym dziewiątym roku tamte słowa społeczne wypowiadane zarówno podczas pielgrzymki mężczyzn, jak i kobiet, one były ogromnie ważne. No w tym roku rzeczywiście mamy taką pewną kumulację spraw bardzo trudnych, do których się będzie trzeba jakoś odnieść i będziemy się odnosić, ale w Piekarach też wybrzmi wielka modlitwa o pokój. Żebyśmy sobie uświadomili wszyscy, kobiety też, że jesteśmy posłani w pokoju Chrystusa. One też są posłane w pokoju Chrystusa i oczywiście są te pewne punkty styczne, historyczne, by trzeba też je wydobyć, bo mamy pewne konkretne rocznice. Więc Przypomnijmy i kobiety wspaniałe, które mogą być wzorem, które były beatyfikowane, które zostały pokazane, chociażby te wrocławskie Elżbietanki. Wspomnijmy także Edytę Stein, która była osiemdziesiąt lat temu właściwie oddała swoje życie w Auschwitz. Ale też będziemy dotykali tych aktualiów, które są, tych różnych zagrożeń, bo idziemy też do Piekar po pokój, no i po nadzieję.
Stąd też hasło tegorocznej pielgrzymki Posłani w pokoju Chrystusa.
Posłani w pokoju Chrystusa, posłane w pokoju Chrystusa. I myślę, że to wybrzmi bardzo mocno, bo jesteśmy z Eucharystii posłani w pokoju Chrystusa. I to jest rola kobiet. Proszę zauważyć, że kobiety nie prowadzą wojen.
Chyba że z mężem.
Są, są ofiarami. Dzieci i kobiety.
Tak.
I właśnie ta modlitwa kobiet o pokój wydaje mi się być szczególnie ważna, szczególnie aktualna i jestem przekonany, że ona będzie wysłuchana w Piekarach, tak jak była wysłuchana nasza modlitwa, kiedy przeżywaliśmy czas pandemii, kiedy byliśmy w Piekarach u Matki Bożej Lekarki.
Bo trzeba też pamiętać o tym, że może się tak zdarzyć, że na piekarskim wzgórzu staną i te spośród pań, które są, y, przyjechały do nas z Ukrainy. Być może spowodowane, to nie jest ich tradycja żadna, ale być może sprowokowane jakąś sytuacją domową, wyjścia na pielgrzymkę, zdecydują się, więc to tak,
Zaproszone przez tych, które pójdą, które goszczą tych naszych gości z Ukrainy i może rzeczywiście przyjdą i będą tam pozdrowione i przywitane bardzo serdecznie.
tak. Do czego zachęcamy. Mamy też nadzieję, że te słowa, które ksiądz arcybiskup wygłosi na Piekarskim Wzgórzu, dotrą do nich w domu. Być może pielgrzymi, pielgrzymujące panie przyjdą do domu, będą wsparte duchowo przez swojego pasterza, będą mogły również te słowa przekazać. Ale spędza nam z powiek jeszcze jedna rzecz, sen, mianowicie ta dosyć istotna jednak w pielgrzymowaniu, no pogoda.
Pogoda. No, pani redaktor, pielgrzymki piekarskie, jedna i druga, to nie jest tylko sprawa organizacyjna. Te pielgrzymki, one są omodlone. Ja już od miesięcy piszę, apeluję do Karmeli na całym świecie, żeby się, żeby się modliły, bo to nie tylko organizacja, tylko właśnie łaska Boża i mamy nadzieję, że niezależnie od tych prognoz mokrych, bo tak się zapowiada, to jednak pogoda będzie i myślę, najważniejsza jest ta pogoda w sercu i myślę, że będzie to piękny czas pielgrzymowania do Matki Bożej Piekarskiej. Ja jeszcze raz serdecznie zapraszam. To jest okazja, bo były komunikaty z Ambon. Dwukrotnie zachęcałem, prosiłem.
O przybycie, ale też o takie duchowe uczestniczenie, bo wiadomo, że wiele kobiet nie może przybyć do Piekar, bo mają obowiązki domowe wobec osób, opiekują się, są małe dzieci, mają tyle różnych obowiązków, ale niech się łączą duchowo dzięki transmisjom telewizyjnym i, i radiowym, tak jak pani kiedyś uczestniczyła radiowo, ciesząc się swoją pierwszą pociechą.
Zachęcamy do pielgrzymowania dwudziestego pierwszego sierpnia od godziny ósmej już modlitewne spotkania, o dziewiątej trzydzieści procesja, ten punkt kulminacyjny. Wtedy rozpoczyna się wszystko. Starajmy się zdążyć na tę godzinę, nawet jeżeli dojeżdżamy samochodem, bo tak też się zdarzy.
Tak serdecznie, serdecznie zapraszam i do zobaczenia w Piekarach u Matki.
Zapraszał metropolita katowicki arcybiskup Wiktor Skworc. Serdecznie dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.